Są bez domu, ale nie bez uczuć. Bezdomni. To właśnie teraz, kiedy termometry pokazują coraz mniej kresek, pomoc jest im najbardziej potrzebna. Strażnicy miejscy, pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej i Polskiego Czerwonego Krzyża apelują o pomoc. Koce, ciepłe kurtki i buty. Tego potrzeba najwięcej. Pracownicy tych instytucji jeździli dzisiaj i sprawdzali miejsca, gdzie znajdują się bezdomni.
Życie ich nie rozpieszczało, sami też często nie są bez winy. Pan Roman i pan Stanisław są bezdomni od dwóch lat. Ich dom jest teraz tutaj. Tutaj nam dobrze mówią i o mieszkaniu w schronisku nawet nie myślą.
Przestrogi robią, no i namawiają, żeby do ośrodka iść.
A nie chce pan iść do ośrodka?
Na razie nie.
A był pan w schronisku? Nie byłoby tam lepiej?
Nie.
Nie chce pan iść?
Na razie jest ciepło, no. Ja jak już przyjdzie zima, to naprawdę taką. Tu idzie wytrzymać jeszcze.
Mężczyźni, mimo że mają do tego prawo, nie pobierają pieniędzy z ośrodka. Na własne potrzeby potrafimy sami zarobić, tłumaczą. Na ubrania czy ciepłe koce pieniędzy nie starcza, ale akurat w tej kwestii mogą liczyć na pomoc.
Po raz kolejny, zresztą jak co roku, zorganizowaliśmy akcję zbiórki odzieży dla osób bezdomnych. Jest to akcja o tyle przydatna w naszym mniemaniu, że osoby bezdomne praktycznie nie mają gdzie trzymać swoich ubrań, więc latem naturalną koleją rzeczy jest to, że tych ubrań się pozbywają, zimą znowu ich potrzebują. Najbardziej takim deficytowym, że tak powiem, materiałem są buty, ponieważ osoby bezdomne są osobami bardzo mobilnymi.
Osób, które pomagają bezdomnym, nie brakuje. Magazyn P C K w Rybniku od kurtek, butów czy kocy aż pęka w szwach. To dobrze, bo te akcesoria szczególnie zimą są nieocenione. Jednak bezdomni mogą też liczyć na inną pomoc.
Proszę powiedzieć, jak tutaj okoliczni mieszkańcy reagują?
No raczej tu, tu są, bo przy, przynoszą ciepłą herbatę, kurde, coś ciepłego do zjedzenia. No,
Czyli można na nich liczyć.
tak.
Jak widać, warunki mieszkalne bezdomnych są różne. Tutaj w opuszczonym budynku w Rybniku Boguszowicach mieszka pan Piotr ze swoim bratem i jeszcze jednym kolegą. Tutaj warunki nie są najgorsze. Są jednak miejsca takie jak te, kanał w lesie, w którym bezdomni również nocują. Pogoda w tym roku póki co bezdomnych oszczędza. Kiedy przymrozi, być może wybiorą się jednak do ośrodka. Miejsca na nich czekają.